Witam wszystkich serdecznie, bardzo gorąco pozdrawiam, zwłaszcza w takim dniu jak dzisiaj, 26 mamy już maja. A co to oznacza? Oznacza to, że mamy Dzień Matki. Ponieważ jest to Dzień Matki, więc wszystkim matkom składam najserdeczniejsze życzenia, ale zwłaszcza tym mamom, które oczekują na swoje dzieci. Tak, te dzieci nie mogą złożyć życzeń, nie mogą przyłączyć się do tych życzeń, dać kwiatów, laurki, ale łączymy się z tymi mamami i łączymy się także z tymi dziećmi, które są w zaświatach, które odeszły w taki czy inny sposób, ale łączymy się także z tymi mamami, które czekają, bo nie wiedzą, co się stało z ich pociechami. A ponieważ dzisiaj także mija rocznica naszej eksploatacji nad morzem, czyli w ośrodku wychowawczym w Rewalu, to właśnie w tym dniu zaczęliśmy rozkopywanie, to w tym dniu zaczęliśmy wykopywanie pierwszych kości, a potem sweterka, o czym tutaj Państwu opowiemy. Wszystkiego dobrego jeszcze raz składam mamom i proszę, aby dobry Bóg dał otuchę tym mamom, aby wsparł je, aby je utulił w tym żalu, aby przybliżył znalezienie ich pociech, a tym, którzy już wiedzą, gdzie te pociechy są, przychodzą na cmentarz, dał znak od tych dzieci i nadzieję, że kiedyś do nich przyjdą. Proszę Państwa, no cóż, powspominamy dzisiaj, jak to było w Rewalu.
Tutaj przedstawiam Państwu Grzegorza, który zawsze jest po drugiej stronie kamery. To jest nasz operator, ale nie tylko, bo to jest nasza prawa ręka. Właściwie, jak to się mówi, gdzie diabeł nie może, tam Grzegorza pośle. I można by to tak rzec, był z nami w Rewalu cały czas, uczestniczył, wspierał mamę, z którą także połączymy się z panią Wiesią, no ale także koordynował i był takim, jakby to powiedzieć teraz wygląda, że nie dorzecznikiem, ale dorzecznikiem prasowym, bo wtedy też zleciała się prasa i telewizja. Wiesz, ja sobie nie wyobrażałem, nawet nie myślałem, że to rok czasu minie bez takiego większego jakby jakiegoś, no echa, ja wiem czy echa, nie wiem. Kiedy wykopaliśmy wtedy sweterek, kiedy wykopaliśmy pierwsze kości, byliśmy właśnie w siódmym niebie, tak? Wydawało nam się, że jesteśmy bliżej niż dalej. No a potem niestety dopiero zaczęły się schody. To wiecie, rozumiesz, to jest tak jak u Agaty Christy, nie, to było u Hitchcocka. Najpierw jest morderstwo, powódź, ogień, a potem dopiero narasta cała sytuacja, czyli napięcie rośnie. I u nas było podobnie. Najpierw sweterek kości, no a potem dopiero zaczęły się napięcia i niestety nie najlepszym kierunku to poszło.
No tak, no ale może zacznijmy trochę tak wstecz, jak to, jakimi to sposobami doszło w ogóle to ten cały nasz wyjazd, bo to nie było takie proste. Musieliśmy uzyskać dziesiątki pozwoleń.
Oj tak.
Nie do końca było to przychylne z każdej strony, szczególnie ze strony policji w Gryficach. Ale dzięki naszemu uporowi uzyskaliśmy wszelkie zgody i udało się tego 26 rozpocząć. Nawet poszukiwanie koparki też to takie nie było proste.
Oj tak, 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 bo przecież ta koparka musiała być tam na miejscu. No przecież nie będziemy ją wieźli w samochodzie, no to do bagażnika wsadzimy wszystkie zezwolenia. Ja pamiętam, jak latałeś z tymi papierami, dlatego mówię, gdzie diabeł nie może, tam Grzegorza pośle. To wszystko, to też cuda były, że nam się udało w ogóle. Poza tym starosta latał wściekły tego Rewala, jak to skopywanie. Ludzie tam nie byli nam przyjaźni. Przecież to taka miejscowość uzdrowiskowa, taka ładna. Będziemy tu wrzucali taki kamyczek do tego ogródka. No nieładnie mówimy o czymś takim. Tak, to wszystko razem składało się na to, żeby to rzucić, zostawić. Na drugiej stronie przecież czeka matka, jedna, druga, na wyjaśnienie sprawy.
Tak, to był dla nas taki sprawdzian. Pierwsza taka największa eksploracja, do której doszło dzięki naszym staraniom i uporowi. Natomiast co się stało po tylu miesiącach?
No właśnie, ale tutaj jeszcze chcę Państwu podziękować, bo to dzięki Państwu też udało nam się tam być. Wasze wpłaty, wasze pieniądze, tak, bo przecież trzeba było wynająć koparkę, trzeba było zorganizować pobyt, jedzenie, bycie, wszystko. To tak się samo z siebie nie bierze. No tu trzeba podziękować też naszej cudownej mieszkance z Rewala.
Monice.
No właśnie, Monice, która tutaj użyczyła nam swojego mieszkania, już w tym czasie mogła zarabiać, prawda, bo tam już się powoli zaczyna sezon, ale wiedząc o sytuacji, przeżywając ją każdego dnia, udostępniła nam mieszkanie, udostępniła rodzicom <clears throat> ziemniaka mieszkanie. Także po prostu no to też niesamowite, to takie sploty wydarzeń. Potem nam się trafił tam miejscowy listonosz, który tam nam bardzo towarzyszył, który także Arkadiusz, pozdrawiamy Arkadiusza, który tam też zaczął trochę do prasy szaleć, bo też był tak poruszony.
Arkadiusz, pozdrawiamy.
No to się działy niesamowite rzeczy <clears throat> i dzięki Państwu to wszystko idzie, ale zobaczmy, jesteśmy rok po wykopaniu pierwszych artefaktów, jak to się teraz ładnie mówi, i stoimy dalej w miejscu.
Tak, tak. I to smutne jest, chociaż to nie jest porażka.
Nie, nie, to nie jest porażka, bo myśmy jakby krzyk matki, która wołała o sprawiedliwość, był przygłuszony czy zagłuszony. Myśmy ten krzyk wydobyli, tak? Myśmy pokazali oblicze ośrodka w Rewalu w tamtym czasie. Oczywiście takich Rewalów, takich ośrodków było pełno i pewnie do dzisiaj są, ale myśmy pokazali, że tak to istnieje, że tak to jest. Myśmy wywalili, przepraszam za wyrażenie, te całe brudy i pokazali, jak to wygląda. Wszyscy raptem zaczęli nabierać usta, wodę, tak to się mówi, zaczęli się chować. Ja pamiętam personel z tamtych czasów, który jak nas widział, to nie wychodził z domu. Zaaresztowali się sami przed sobą, bo się bali z nami spotkać. Co to będzie? Może jakieś pytanie padnie. Niektórzy to przez krzaki wychodzili, żeby tylko wyjść i pójść na zakupy. Ale my pokazaliśmy, obnażyliśmy to wszystko. I pomimo tego, że wyszło jak wyszło, o tym za chwilę powiemy, to jesteśmy zadowoleni z siebie, no bo pokazaliśmy, że w XX wieku wtedy, a właśnie teraz w XXI wieku, przy pomocy takiej techniki, DNA, wszystkiego, nie wiem, łączności z kosmosem, GPS-u w zębie, który może być, nie potrafimy znaleźć dwójki dzieci. Znaczy nie my.
Tak. Natomiast powspominajmy jeszcze dalej, jak to się stało w ogóle, bo niektórzy nie wiedzą. To był początek tej naszej jakby formy pomocy w 2018 roku, gdzie poprzez panią Waligórską z Missing Zaginieni skierowała się do nas i no, jakby nakreśliła, o co chodziło w tej całej sprawie, tej strasznej sprawie.
Tak.
I podjęliśmy się tego, to wtedy pierwszy film nakręciliśmy, później kolejne były, no i wyjazd w 2018 roku do Rewala, taki bardziej orientacyjny, żeby poglądowy.
Tak, poglądowy.
I dalej to już jakoś się potoczyło. Jakoś się potoczyło georadar, później właśnie ta nasza eksploracja.
Tak.
Natomiast właśnie, to pytanie nadal wraca. Co dalej?
No właśnie, proszę Państwa, 2018 rok, prawda? A mamy 2000 który? 2021, matko, proszę. Więc my też trochę czasu już tu przy tym jesteśmy. Nie dlatego, że nie jesteśmy genialni, wskazał, wykopał. Nie, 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 to tak nie działa. My nie możemy wejść tam z saperką i zacząć kopać, bo państwo będą nas odwiedzać, nie wiem, w Rawiczu? <laughs> Gdzie tam jest więzienie? No może gdzieś będziemy mieli lepsze więzienie. No może na Rakowieckiej. Nie, to dla zasłużonych czy wysłużonych. W każdym razie my nie możemy tego zrobić. Policja nam wiele razy sugerowała, że <laughs> może lepiej dajcie sobie spokój, ale po co to w ogóle robicie? Sam georadar kosztował ile?
O, ponad 6 tysięcy.
No i to z czego myśmy za to płacili, czy stowarzyszenie. No właśnie to państwo płacili, bo to było wsparcie od państwa, ale nie policja, nie państwo nasze jako państwo, gdzie płacimy podatki, nie kto inny, tylko my, ludzie, którzy się złożyliśmy, związaliśmy jako stowarzyszenie, wzięliśmy georadar. Dzięki niemu natrafiliśmy potem na pierwsze artefakty, czyli mówimy o swetrze, mówimy o kościach, ale o tym za chwilę.
No wiesz co, Marek, musimy też wspomnieć o mediach, jaką rolę odegrały w tym całym wydarzeniu, całej eksploracji, całej tej sprawie. Bez nich rzeczywiście państwo by się nie dowiedzieli, sprawa by nie ruszyła aż tak do przodu, czyli na pewno naszym zdaniem Archiwum X by nie przejęło tej sprawy, tą sprawę, tylko no, policja w Gryficach by po prostu umorzyła. Tego jesteśmy pewni. Natomiast co się wydarzyło? Ten cały jakby boom już 26, już w sumie 27 maja, co się działo?
Tak, tak, tak.
No tutaj to musimy wspomnieć o naszym trzecim członku grupy poszukiwawczej Waldku. On też swoimi możliwościami, umiejętnościami poniekąd pokierował tak, że no, zjechało nam się trochę tych telewizji.
Oj tak. To tak, to byliśmy w Polsacie News na żywo, czy w ogóle to co się zjechało, jakby tu UFO lądowało, to fakt. No Waldek, nasz trzeci tu stowarzyszony, który rozpętał trochę to piekło, ponieważ dzień wcześniej pojawiła się lokalna telewizja, która niestety trochę dała plamę, bo nie dość, że przekręcili moje imię, nie dość, że przekręcili stowarzyszenie, to jeszcze tak na odwal się ktoś coś kopie. No i kiedy Waldek, prawda, poruszony tą sytuacją i jak zostaliśmy trochę potraktowani, zrobił duży zamęt, wtedy zjechały się wszystkie prawie telewizje. To było niesamowite, kiedy mogliśmy do telewizji powiedzieć, co czujemy, co widzimy, kiedy matka wypowiadała się ze łzami w oczach. To było dla niej, każda chwila była dla niej przeżyciem. Ale potem przyszła rzeczywistość i policja poinformowała nas, jak mamy rozmawiać z prasą, żeby nie mówić źle o policji, o prokuraturze, żeby w ogóle o nich źle nie mówić.
Tak, dostaliśmy w sumie taką informację bardzo dosadnie.
Tak, żeby... No właśnie.
Tak, dlatego w tym filmie Łowcy 2, Łowcy Prawdy 2, przepraszam, musiałem Ukrócić pewne informacje, wykasować, które no, źle określały organy dochodzeniowe, organy wykonawcze. No poniekąd no, czuliśmy się jakby zagrożeni, też mamy swoje rodziny. A wiadomo, mamy różne przypadki w różnych dziwnych sprawach. Chcemy jakoś żyć w miarę spokojnie, ale przede wszystkim wyjaśnić tę sprawę.
Tak, to jest ważne. Proszę Państwa, i wiesz, co było, kiedy byliśmy przesłuchiwani przez policję, bo zaraz po odnalezieniu pierwszych tych rzeczy zostaliśmy zawezwani na gryficką policję i tam paru takich mądrych siedziało. I nie zapomnę dzisiaj, kiedy ten policjant do mnie mówi, no ten sweterek znaleziony w takim ładnym stanie, on był w żadnym ładnym stanie, no ale ten sweterek znaleziony, że pana, on tam był, akurat się tak trafiło. Ja czułem, że on mi sugeruje, że ja podrzuciłem ten swetr, włożyłem, wcisnąłem. I on nie mógł pojąć, że ten swetr po 20 latach się nie rozłożył, więc ja powiedziałem do tego przesłuchującego mnie, proszę pana, a ja pracowałem przy żołnierzach wyklętych z panem Szwagrzykiem i tam jeszcze mundury znajdowały się przy niektórych żołnierzach. On mówi, o, to z tej strony mnie pan zagina. Ja nikogo nie zaginałem, tylko powiedziałem, że nawet po tylu latach, prawda, wiemy kiedy się wojna skończyła, mundury są jeszcze przy żołnierzach, a tu swetr sztuczny, prawda, po 20 latach miał się rozłożyć. Taką mieliśmy drogę trochę przez mękę.
Tak, ale też musimy powiedzieć o pozytywach tego wszystkiego. Też no, o nadziei, bo sprawa nadal toczy się.
Tak.
Nie wiemy dokładnie, co się dzieje z ramienia archiwum X. Mamy kontakt jakiś zdawkowy, poniekąd poprzez pisma z prokuratury, ale no, tak zwane jest to utajnione z tytułu dobra śledztwa. Więc też nie możemy nic więcej przekazać, a my nadal pracujemy. Mamy pewne nasze przypuszczenia metod niekonwencjonalnych, o których też nie możemy powiedzieć, ale nadal jesteśmy pewni. To jest teren ośrodka.
Tak, tak, oczywiście. Tam wyszły pewne rzeczy, że ten drugi chłopak byłby niby już odnaleziony. Wiecie Państwo, wiesz, to jest ciekawe, że ja nie mogę pojąć pewnego schematu, systemu myślenia. Będziemy to skracać, bo my za chwilę za długo to zrobimy, ale jednego schematu, kiedy opieka znajduje jakiegoś człowieka leżącego na ławce, nieżywego, zakopuje go pod płotem, okazuje się, że to może być właśnie Łukasz Sas, którego my poszukujemy. No, chować człowieka, nie zapytać się, o co chodzi, jest poszukiwany, leżał na ławce, jest tyle niewiadomych rzeczy, tyle jakichś nieścisłości, tyle wariactw, Że tak naprawdę proszę nam wybaczyć, i bo tam Państwo piszą, co z Rewalem, co się zrobiło. Właśnie po to jest ten film, żeby pokazać Państwu, że myśmy z jakimś murem, z jakąś ścianą się zderzyli i pomimo tego, że na początku było wszędzie prasy, telewizji, wszystkiego, dzisiaj nie ma już tej prasy, telewizji, bo oni tylko lecą, jakby krew była, jakby się lało, jakby coś tam, to natychmiast na żywo, tak? Pamiętam, jak te lokalne wszystkie gazety tam pisały, nawet byliśmy w Panoramie, tam w telewizji lokalnej i w przerwie poszedłem na kawę do jakiejś tam restauracji, wchodzę i mówię, dzień dobry, proszę kawę, no tam proszę, ile kosztuje, a ten facet na mnie patrzy i mówi, o to pan, bohaterowie nie płacą. No tak, przez chwilę byliśmy bohaterami lub też znienawidzonymi bohaterami przez niektórych, ale wszystko minęło. Jest rok czasu i stoimy w podobnym miejscu, ale nie żałujemy i dalej będziemy to robić.
Tak, wiesz co, mam taką propozycję, w sumie, kto był wtedy najważniejszy? Wiesia ze swoją rodziną.
Tak, Wiesia była najważniejsza tam ze twoją rodziną, to co przeżyła wtedy, tak.
To, w czym uczestniczyliśmy, w czymś naprawdę niesamowitym, tego się, nawet film tego nie przekaże, nie odniesie się do tych emocji, relacji, ale może byśmy się z nią skontaktowali, zadzwonimy, jak ona po tym całym roku się czuje, jak ona to odbierała wtedy i jak ona teraz w jakim stanie psychicznym jest, prawda?
Tak, tak. Właśnie, możemy do niej zadzwonić. Tak. Tak. No właśnie, niech ona powie, jak to dalej wygląda. W takim dniu jak dzisiejszy zresztą. Jasne.
To zaraz się połączymy.
No właśnie, mamy tutaj na telefonie, na linii panią Wiesławę, to jest mama Ziemniaka. Ona przecież z nami tam była, przecież towarzyszyła w każdej sekundzie tego, co się działo, tych pierwszych wykopywanych kości, potem tego sweterka. Jesteś z nami, chcę ci zadać pytanie. Pamiętasz to wszystko, jak to było, jak to przeżywałaś?
Tak, bardzo przeżywam, bardzo boleśnie to przeżywałam. Do tej pory przeżywam. Nic się nie zmieniło.
No jasne, ja rozumiem. Powiedz, po tym czasie, bo to już minął rok, no niestety czas leci szybciej niż nam się wydaje. Jak to odbierasz? Jaki masz stosunek do tego wszystkiego, do policji, do tego, co się wydarzyło? Dlaczego rok czasu jesteśmy nadal w miejscu, jakim jesteśmy? Jak to mi się wydaje? Jakie jest twoje odczucie?
Moje odczucie jest takie, że policja to robi bardzo wolno. Daliśmy dowody, sweterka, kości. Dobrze, z kośćmi mogę się zgodzić, że to nie były syna. Ale sweterek jest syna. I potwierdzam to cały czas. Znaleźliśmy go.
A w ogóle chciałam się zwrócić tylko do prokuratora, na jakiej podstawie określił to, że sweterek nie jest mojego syna. Bo żadnych szczegółów na piśmie nie dał.
Tak, no właśnie, on powiedział, że nie znaleziono śladów biologicznych. No ludzie kochani, każdego, kogo się pytałem, mądrego, powiedział, że jak po 20 latach mają być jakiekolwiek ślady biologiczne, czyje? No to jest w ogóle niesamowite. Tak. Powiedz nam jeszcze, bo dzisiaj jest taki dzień szczególny, Dzień Matki, wiem, że to się zawsze przeżywa, ale zdaje się, że Andrzej dał ci znaki.
Tak, Andrzej przyszedł do mnie wczoraj. Dał mi piękny prezent na Dzień Matki, jak i w zeszłym roku mi dał, bo odnalazłam sweterek, tak w tym roku u mnie był.
No to taki, no. Proszę. O, proszę.
Wieczorem, rano wstałam, właściwie rano wstałam. Na kuchni na mikrofali miałam wazonik. Stał cały czas w jednym miejscu. Wczoraj rano go znalazłam na samym brzegu. Weszłam do pokoju. Są tam obrazki powystawiane, portrety Andrzeja, moje.
O.
I mój portret był obalony.
Okej, przewrócony.
Tak, a wieczorem, jak się położyłam się po 10, nie spałam, pół do 11. Słyszę chodzenie po kuchni. Patrzę, mój partner śpi, więcej nikogo w domu nie było. Wyszłam do kuchni, nikogo nie było. I w tym momencie mnie rozbolała strasznie głowa. I wiem pewnie, że to był mój syn Andrzej.
No tak, widzisz, przyszedł, dał ci prezent na Dzień Matki, to wazonik przesunął, to obalił zdjęcie, jak to mówisz, i pochodził, a ty odczułaś go tym bólem głowy, jakby, no, bo to są takie energie. Widzisz, on jest, tylko chcemy jeszcze, żeby sprawiedliwość zaistniała, żebyś mogła, no, spokojnie, prawda, już powiedzieć stało, co się stało, mieć chociaż jego, być pewnym. Natomiast, no, widzisz, jak to jest. No cóż, dziękujemy ci za te słowa, nie będziemy cię tutaj męczyć, bo wiem, jak to wszystko przeżywasz. Myślę, że uda nam się wreszcie cokolwiek zrobić. Stoimy niby w miejscu, ale to nie jest takie miejsce. Także dziękuję ci za te słowa, za to wszystko.
Również dziękuję za udzielenie programu. Dziękuję, do widzenia.
Jasne, cześć. Szanowni Państwo, no cóż, jesteśmy w takim miejscu, jakim jesteśmy. Rok czasu minął, ale my stoimy w miejscu, wbrew pozorom, my robimy dalej, szukamy z różnymi metodami moimi niekonwencjonalnymi. Próbujemy to rozwikłać i będziemy to robili. Mamy pewne wskazania, mamy pewne miejsca. Chcemy teraz rozmawiać znowu, tam się zmienił znowu dyrektor, czy będziemy mogli wejść i jeszcze tam eksploatację pewną dokonać. W każdym razie tak, podsumowując to wszystko, żeby to nie było za długo, mamy na koniec apel taki do ludzi.
Do wychowanków, do świadków tamtych lat. Przypomnijmy, to był 99 rok. W ogóle w 90 latach, jeśli ktoś z Was był wychowankiem tego ośrodka, może ktoś z rodziny, może coś słyszał, nawet z jakiegoś innego źródła. Odezwijcie się, dajcie znać. Może być to po prostu totalny anonim. Część od nas ludzi zgłoszonych policja przesłuchała. To były bardzo ważne, jakby wiążące przesłuchania, gdzie potwierdzają, że był poważny problem wychowawczy z tytułu i z ramienia wychowawców.
Tak, jeden z tych, który był przesłuchiwany, powiedział, że on po tak długim czasie nie miał nigdy odwagi przyjechać do Rewala. On po prostu na samo słowo Rewal miał wstręt. Odważył się, przyjechał, teraz już ma rodzinę, ma dzieci, przeżył to bardzo mocno. Co więc musiało się wydarzyć, tak? Co się tam działo, że nawet po tak długim czasie. Niektórzy boją się mówić do tej pory, mówią, ja nie chcę mówić, ja chcę jeszcze pożyć. Więc proszę Państwa, to są niesamowite rzeczy. Ale taki mamy apel. No cóż, myślę, że takim krótkim, czy krótkim, ale takim retrospektywicznym przeglądem naszych działań, naszych poszukiwań zamkniemy już w tym momencie naszą opowieść o Rewalu, nie zamykamy naszych poszukiwań. Jeżeli ktoś by chciał wspierać nasze poszukiwania, każda złotówka się przyda, tak? Znowu szykujemy wyjazd do Rewala, znowu będziemy musieli tam być. Także jeżeli Państwo chcieliby tą szlachetną naszą działalność wspierać, będziemy bardzo Państwu wdzięczni i każdy z Was się dołoży do przybliżenia tego czasu, kiedy pani Wiesia, którą słyszeliśmy, no i pani Sasowa będzie mogła dowiedzieć się, co się stało i zacząć wreszcie spać spokojnie. Wszystkim jeszcze raz dziękujemy, a wszystkim mamom składamy najserdeczniejsze życzenia i pociechy ze swoich dzieci.
Wszystkiego dobrego.